Kim jesteś? Dobre pytanie.
Jaka może być kara za to, co tu robimy? Śmierć.
Wiesz już teraz? Czego od ciebie potrzebuję, rozumiesz?
W styczniu w nPremium HD.
Dlaczego to robisz? Muszę.
Red.
Jeśli Sarze coś się stanie, odbiorę ci wszystko, co kochasz.
Różyczka.
No do domu masz mu wejść, rozumiesz? Do wyra, do pościeli! Być z nim dzień i noc! Wtedy może coś powie.
Zero.
A niech łapią bandzior. I bez sądu kula w łeb.
Rezerwat.
Dziękuję za wszystko. Za wszystko on mi o panu często opowiada. Pan jest jego jedynym przyjacielem.
Oraz najnowszy siódmy sezon serialu Dexter.
Wierzę, że jest w tobie dobro. Może nawet więcej niż w innych ludziach.
Prawdziwe emocje. Twoje emocje. nPremium HD. Usiądziesz z wrażenia.